Julia von Stein, znana z reality show Królowe Życia, niedawno wprowadziła się do luksusowego apartamentowca w centrum Warszawy, co znacząco uszczupliło jej konto o kwotę 5 milionów złotych. Pomimo zdobycia majątku i rozpoznawalności, Julia mierzy się z ciągłymi problemami, które nie omijają jej nawet w codziennym życiu. Jej historia zyskała rozgłos dzięki uczestnictwu w programach, które pokazują jej nietypową karierę zawodową. Julia odziedziczyła zakład pogrzebowy w Tarnowie, co postawiło ją w obliczu wyzwań związanych z projektowaniem trumien, urn, a także wykonywaniem pośmiertnego makijażu. Oprócz tego Julia pojawiła się w innych programach telewizyjnych, takich jak Damy i Wieśniaczki oraz Diabeł Nieboskie, co jeszcze bardziej umocniło jej pozycję w branży rozrywkowej. Nie obyło się jednak bez kontrowersji. Niedawno Julia von Stein znalazła się w centrum skandalu po tym, jak podczas wizyty w jednej z popularnych sieci fast food wywołała awanturę. Incydent ten zakończył się nieprzyjemnie dla niej samej, gdyż to ona, a nie oskarżany przez nią pracownik, została uznana za winną zaistniałej sytuacji. Co więcej, celebrytka została zmuszona do publicznych przeprosin, co stanowiło dla niej kolejny trudny moment w jej publicznym życiu. Julia von Stein, znana z programu Królowe Życia, mimo że mieszka w jednym z najbardziej ekskluzywnych apartamentowców na ulicy Twardej w Warszawie, nie ustrzegła się problemów związanych z własnym lokum. Celebrytka, która wydała na mieszkanie astronomiczną sumę 5 milionów złotych, niedawno podzieliła się na Instagramie swoimi frustracjami dotyczącymi poważnych problemów w apartamencie. Von Stein opowiedziała o sytuacji, w której musiała samodzielnie sprzątać mieszkanie o 3 w nocy, przygotowując się na wizytę fachowców, którzy mieli zbadać przyczyny zalania jej luksusowego apartamentu. Mieszkanie za parę grubych milionów, a żyję jak w jakimś kołchozie. Łącznie z tym, że naczynia mogę myć jedynie w wannie. To jest po prostu skandal, narzekała na swoim profilu, prosząc jednocześnie swoich obserwatorów o mentalne wsparcie przed zbliżającymi się odkrywkami, mającymi ocenić skalę zniszczeń. Oprócz problemów mieszkaniowych, von Stein aktywnie rozwija swoją obecność w mediach społecznościowych. Niedawno założyła kanał na YouTube, który na razie zgromadził około 11 tysięcy subskrybentów. Tym samym celebrytka stara się rozszerzyć swoją działalność poza telewizję, eksplorując nowe formy komunikacji z fanami i dzieląc się z nimi swoim codziennym życiem oraz wyzwaniami, z którymi się mierzy.
W swoim pierwszym filmie na kanale poruszyła również kolejne poważne problemy związane z jej mieszkaniem. W luksusowym apartamencie, za który zapłaciła 5,5 miliona złotych, pojawiła się pleśń, którą celebrytka określiła jako rakotwórczą. Ta kwestia nabrała dodatkowego ciężaru, biorąc pod uwagę jej przeszłość zdrowotną. Julia von Stein w wieku 21 lat zmagała się z poważnym nowotworem. Celebrytka nie omieszkała przypomnieć o swojej trudnej walce o życie, podkreślając, jak cenne jest dla niej zdrowie i jak bardzo nauczyła się cenić każdy dzień. W wywiadzie dla cozatydzień.tvn.pl wyznała: byłam bardzo poważnie chora i bałam się, że umrę. Dzisiaj traktuję życie tak, jakby każdy dzień miał być tym ostatnim. I to nie są tylko puste słowa, tylko naprawdę próbuję czerpać z każdego dnia jak najwięcej. Czasem się wkurzam w samochodzie, że są korki, że się spóźnię, ale mówię sobie potem, że to nie jest ważne, to nic nie zmieni. Życie skopało mnie tak mocno, że wiem, że zdrowie jest najważniejsze. Ten osobisty wgląd nie tylko rzuca światło na jej decyzje życiowe i karierę, ale także pokazuje, jak bardzo osobiste doświadczenia mogą wpłynąć na percepcję i wartości jednostki. Von Stein, stawiając czoła kolejnym wyzwaniom, jednocześnie próbuje otworzyć nowy rozdział jako artystka wokalna, co może być dla niej formą terapii i ekspresji osobistej.